Jestem redaktorką w wydawnictwie Nowina. Myślisz, że pan dyrektor jest jeszcze u siebie? Czasami siedzi do późna.
Teraz to się musimy martwić Sabinką. Nas zabraknie, a ona co? A dlaczego nie chcesz dać szansy człowiekowi? Księgowy, kawaler, wszystko jak trzeba. Mimo łatwego dostępu do spirytusu, no wódki po prostu nie dotyka.
Bronku, to moja mama.
Bardzo mi miło, Falski jestem.
Skąd go znasz?
Lala, bucik ci się rozpierdala.
Może wypije pani kiedyś herbatę z dzielnym obywatelem.
Wygląda na zakochaną. Ojej, to wiem bez wstawania z łóżka, ale on jaki jest? Można powiedzieć, że przystojny.
Czy wiesz, Sabinko, jaka kara grozi ci za przechowywanie złota?
Chcesz się ożenić, bo mnie kochasz?
Sabina, co się stało?